Amerykańska polityka zawrzała. FBI zrobiło nalot na posiadłość Donalda Trumpa, byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Dosyć bezprecedensowa sytuacja, bardzo głośna sytuacja, niezwykle kontrowersyjna sytuacja i całkiem zabawna sytuacja. Z jego domu wyciągnięto tajne dokumenty, Trump krzyczy, że tak nie wolno, demokraci próbują udawać, że nie mają z tym absolutnie nic wspólnego i nic nie wiedzieli, republikanie krzyczą na Twitterze i w Fox Newsie, a nad wszystkim wisi widmo wyborów w 2024 roku, no w których Trump oczywiście planuje kandydować. W tym filmie porozmawiamy o tym, co się w ogóle stało, opiszemy wam tę sytuację, która w Polsce z jakiegoś powodu nie złapała takiej trakcji, jak powinna, to chyba kwestia Odry, która mniej więcej w tym czasie się wydarzała. No i oczywiście pomówimy o kontekście amerykańskiej polityki i tym, czy Donald Trump może być przyszłym prezydentem, co z perspektywy Europy jest dosyć ważną rzeczą, biorąc pod uwagę konflikt, który dzieje się w Ukrainie. Bez zbędnego przedłużania, lećmy do filmu, zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, to nam bardzo pomaga, a wam będą wyświetlały się nasze filmy, ten możecie tego dzwonka zostawić magicznego. Dziękujemy patronom i lećmy. 8 sierpnia FBI wbiło się do posiadłości Donalda Trumpa w Florydzie. Z posiadłości Mar-a-Lago wyniesiono 20 pudeł tajnych dokumentów, zdjęć, notatek, zapisków, no ogólnie rzeczy, które raczej nie powinny się tam znaleźć. FBI dostało oficjalny nakaz od sędziego. Trump zaczął porównywać Amerykę do krajów trzeciego świata i poziomu korupcji, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. Republikanie w Stanach Zjednoczonych dostali szału i mówimy dosłownie, to co działo się w Fox Newsie i na Twitterze, to był naprawdę Armagedon. Agenci FBI, jak i inne osoby zaangażowane w tą sprawę zaczęły dostawać groźby śmierci, no i tak dalej, no klasyka. A Biały Dom zarzeka się, że absolutnie nie ma pojęcia o niczym, o niczym nie byli informowani i to w ogóle nie jest z nimi w żaden sposób związane. Trump oczywiście się z tym nie zgadza i za całą sytuację wini radykalną lewicę demokratów, bo to oni chcą go zniszczyć i nie dopuścić do kandydowania w wyborach w 2024 roku. No to tyle suchych faktów i rzeczy, które się wydarzyły i zostały powiedziane. Teraz przejdźmy jednak do omówienia tego, tak żebyście zrozumieli, co się w ogóle zadziało. FBI dostało nakaz przeszukania rezydencji, konkretniej pomieszczeń, które do Trumpa należały, albo jego obsługi, do jego ludzi, bo musicie wiedzieć o tym, że ta cała rezydencja to jest trochę większy taki ośrodek, w którym jednak jest więcej wynajętych pokojów, tam ludzie mieszkają, to jacyś członkowie klubów i tak dalej. Powodem przeszukania miało być to, że Trump posiada tajne dokumenty. Mówimy o dokumentach nie tylko jakichś tam, wiecie, poufnych i tak dalej, ale nawet o tych top secret, czyli już tych topowych, jeśli chodzi o bycie tajnymi. No otoczyli mu dom, wbili do niego, Trump się żali, że nawet do sejfu mu się włamali, jego terminologią, co już w ogóle też świadczyłoby o tym, że to był całkiem srogi nakaz. No i zaczęła się impa. Żeby było ciekawiej, o tym, że Trump te dokumenty posiada, podobno donieśli sami jego byli pracownicy. Co więcej, mówi się o tym, że Secret Service mógł mieć w tym swój udział i to ludzie z Secret Service'u donieśli. To jeszcze nie jest takie w pełni potwierdzone i to wiadomo, już są takie bardziej domysły i jakieś dziennikarskie informacje, ale gdyby tak było, to by tylko świadczyło o tym, że naprawdę nawet Secret Service Trumpa nie lubił. No ale w każdym razie wiemy, że te dokumenty tam były i były tajne i Trump nie mógł ich posiadać. I czemu to jest w ogóle ważne? Bo widzicie, Trump obecnie ma dosyć dużo problemów z amerykańskim systemem sprawiedliwości. Jest wiele kwestii, co do których Trump nie do końca zgadza się z amerykańskim systemem sprawiedliwości i też wiele kwestii, co do których amerykański system sprawiedliwości chciałby Trumpa no tak może troszeczkę dojechać. Już takich najważniejszych rzeczy to chociaż wymieńmy ten proces dotyczący no rajdu na Kapitol, tak, ataku na Kapitol. Ten proces cały czas trwa, tam kolejne osoby są skazywane, już całkiem sporo skazano, ale taką perłą w koronie, no Jakby wymiaru sprawiedliwości prawdopodobnie byłoby no uwalenie Trumpa, no bo jednak miał on pewien udział w tym, co się działo i no, tutaj badane są właśnie te kwestie, czy można go jakoś z tym powiązać, czy można bezpośrednio przypisać mu inspirowanie tego wszystkiego, tak żeby to on też jakąś odpowiedzialność karną poniósł. Wiecie, kwestia tego, jak wpłynął na całą sytuację, jak bardzo jego narracja robiła rzeczy, jak to, że tweetował robiło rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Tam wiecie, jest dużo tych zmiennych, pewnie wiele z was pamięta mniej więcej, co się wtedy działo. Ale wracając do samych dokumentów, bo to jest ciekawa sprawa, żeby FBI w ogóle mogło wejść do posiadłości Donalda Trumpa, do czyjejkolwiek, a już w szczególności byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, bo pamiętajmy, mówimy o tym, że FBI weszło do byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, no to muszą mieć całkiem niezły powód. No i te powody są znane. Jednym z na pierwszy rzut oka najpoważniejszych jest Espionage Act, czyli ustawa dotycząca szpiegostwa. Bo ta ustawa jest rygorystyczna i mówi wprost o tym, że nie macie prawa posiadać dokumentów związanych z obronnością Stanów Zjednoczonych, jeśli nie jesteście do nich upoważnieni, czyli nie możecie nawet ich fizycznie w swoim domu posiadać. Tutaj też trzeba przyznać, że kara jest dosyć sroga, bo za coś takiego grozi 10 lat więzienia nawet. Co więcej, a propos tej ustawy zdarzały się już procesy i to też nie jest tak, że no tutaj ci wyższą rangą oficjele są zwolnieni i mają jakieś mega przywilejowe traktowanie. Znaczy, pewnie mają, a Trump będzie miał pewnie jeszcze dużo bardziej, bo jest byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale jednak, nie? Że to jest dosyć poważny zarzut. No i wiecie, grozi 10 lat więzienia, stawka jest wysoka w 2024 roku wybory, przecież Trump nie może kandydować, gdyby był w więzieniu, prawda? Okazuje się, żeby mógł. Okazuje się, że w Ameryce w sumie nic nie stoi wam na przeszkodzie, żebyście kandydowali na prezydenta fizycznie nawet siedząc w więzieniu, nie tyle będąc skazanym, co siedząc w więzieniu. Co więcej, taka sytuacja w Stanach Zjednoczonych miała już kiedyś miejsce. Ku zaskoczeniu wszystkich nie chodzi o Kanyego Westa. Więc teoretycznie mogłoby to Trumpowi nie przeszkodzić, chociaż to jednak chyba zawsze trochę przeszkadza, jak siedzicie w więzieniu i próbujecie startować na prezydenta. Ale jest jeszcze drugi wątek, trochę ciekawszy. Bo widzicie, w tych powodach przeszukania ten Espionage Act to nie była jedyna rzecz. Bo powołano się na jeszcze inne paragrafy. I widzicie, jeden z tych paragrafów jest dosyć ciekawy, bo zakłada, że gdyby Donald Trump został uznany winnym przekroczenia właśnie tego prawa, no to można by mu zabrać możliwość kandydowania na w ogóle funkcje publiczne, odebrać możliwość sprawowania funkcji publicznych, żeby być dokładniejszym. No i to już jest bardzo mocna groźba, bo wiecie, no Trump miał te dokumenty. Tam jest kwestia właśnie niszczenia tych dokumentów, zmieniania tych dokumentów i tak dalej. No i jako, że tutaj przestępstwem byłoby samo ukrywanie, zatajanie i tak dalej tych dokumentów państwowych, no to rodzi się podejrzenie, że to jest całkiem rzecz, którą można próbować Trumpowi wepchnąć. I wiecie, teoretycznie mogłoby to pozbawić Donalda Trumpa możliwości kandydowania na urząd. I teraz dla jasności, bo my też mamy pełną świadomość, że po pierwsze, to musiałby zostać skazany, ława przysięgłych musiałaby się zgodzić, dalej, Sąd Najwyższy musiałby, ten proces nie wiadomo ile by trwał, a przy tym wszystkim jeszcze zawsze istnieje opcja, że Biden, bojąc się wewnętrznej wojny w państwie, by go ułaskawił z tej konkretnej rzeczy, żeby mógł kandydować. Pewnie, to są wszystko te rzeczy, które jak najbardziej można brać pod uwagę, ale jednak sam fakt, że obecnie Trumpowi fizycznie grozi to, że dostanie zakaz kandydowania, bo gdzieś tam jest to w powietrzu, jest Całkiem niesamowity i całkiem mocny. Bo osadźmy to w kontekście obecnej amerykańskiej polityki. Trump cały czas wzmacnia swoją siłę i mówi o tym, że będzie kandydował w 2024 roku. Na ten moment wśród republikanów jest absolutnie najmocniejszym kandydatem. Goni go DeSantis, co prawda, i tam według różnych sondaży czasami go nawet dogania w niektórych miejscach, czasami jest dosyć sporo pod nim. To jest bardzo zmienne i bardzo zależy od sytuacji, ale co do zasady Trump jest wyżej, DeSantis goni. Zobaczymy, jak się skończy, ale na razie absolutnie Trump najwyżej. Biden z kolei we własnej partii ma gigantyczne problemy. No i niech tutaj dowodem będzie to, że większość osób głosująca na demokratów nie chce, żeby on kandydował z ramienia demokratów jako prezydent. Jest to całkiem, całkiem mocna rzecz. Chociaż oczywiście też pamiętajmy, to jest Ameryka, więc mogą nie chcieć, żeby on kandydował, ale jeśli on będzie kandydował, to i tak na niego zagłosują. No i właśnie idąc tym tokiem rozumowania, można powiedzieć, że na ten moment wydaje się, że Biden ma jednak nad Trumpem przewagę. Gdyby do tej walki doszło, no to Biden jednak Trumpa by pokonał. Chociaż wiadomo, to jest Ameryka i tutaj to, że więcej ludzi na ciebie głosuje, to jeszcze nie sprawia, że wygrywasz, a też różnica między nimi jest na tyle mała, że to niekoniecznie znaczy, że naprawdę wygra. Co oznacza, że Trump naprawdę może zostać prezydentem w 2024 roku. Nie zdziwiłoby nas to jakoś niesamowicie mocno. Teoretycznie 57% Amerykanów, tak bezwzględnie, niezależnie od jakiej partii głosują i tak dalej, jest przeciwko temu, żeby Trump w ogóle kandydował, ale tak jak mówimy, w Ameryce niekoniecznie przeszkadza to w wygraniu wyborów. Więc można by stwierdzić, że w takiej sytuacji, takiej jednak napiętej sytuacji, tego typu akcja FBI może bardzo mocno Trumpowi zaszkodzić i pewnie jest to w jakimś stopniu prawda, ale oczywiście jest też drugie dno. Bo pamiętajmy, że Donald Trump wybory wygrał poza narracją America First, też na poziomie muszę dostać się do Waszyngtonu i osuszyć bagno, muszę poradzić sobie z tą korupcją, która tam jest, muszę wywalić tych wszystkich ludzi, którzy są antyamerykańscy, służą Chinom, Rosji i tak dalej. Bo to jest właśnie ta narracja w amerykańskiej polityce nazywana osuszyć bagno, co jakby Shrekowi się pewnie nie podoba. Polega mniej więcej na tym, że właśnie Waszyngton jest taką siedliskiem zła i bardzo złych ludzi i bardzo, ale to bardzo delikatnie teraz to nazwaliśmy, bo ta narracja jest troszeczkę ostrzejsza, troszeczkę. No i Trump mówi o tym, że trzeba to oczyścić. No i teraz wiecie, jak to FBI bija mu do chaty i mu wyciąga rzeczy, no to ci jego wyznawcy, bo w sumie większość z nich można nazwać wyznawcami, nie wszystkich pewnie, ale dużą część, no jak to widzi, to ma takie, to jest spisek zła, który ma dojechać naszego prezydenta, musimy go wspomagać jeszcze bardziej, musimy walczyć za niego, musimy tutaj absolutnie na niego głosować, no i wiecie, mobilizować się, żeby on na pewno uzyskał władzę. Więc o ile z jednej strony teoretycznie coś takiego powinno polityka dyskwalifikować, o tyle Trump jest na tyle sprawnym mówcą i też sprawnym PR-owcem, że będzie w stanie z tego wyciągnąć rzeczy dla siebie, które wręcz tutaj pokażą go jako, wiecie, oblężoną twierdzę, człowieka, któremu trzeba pomóc, człowieka zagrożonego, który chce mówić prawdę i dlatego system go nienawidzi. I żeby nie być gołosłownym, bo Trump naprawdę wydaje się w to wierzyć i naprawdę wydaje się argumentować to w tą stronę. Niedawno pojawiły się informacje o tym, że Trump ma plan, co zrobi, jeśli wygra wybory. I te informacje osadzone na podstawie tego, co już chciał zrobić praktycznie w momencie, kiedy tracił władzę. Mianowicie, normalnie jest tak, że jak prezydent sobie przychodzi z Stanów Zjednoczonych, no to wymienia gabinet, nie? No wymienia ludzi jakichś tam politycznych, którzy u niego pracują, ze w miarę oczywistej, każdy prezydent to robi. Trump twierdzi jednak, że to jest troszeczkę za mało. Trump twierdzi, że poza tymi ludźmi, których każdy wymienia, To przydałoby się tych takich, wiecie, średniego szczebla urzędników, nazwijmy to, też może pozbyć, bo oni może nie są mi wierni, coś tam się mówi o testach wierności względem Trumpa. I takie dosyć, no nie wiem, to trochę brzmi tak dystopijnie, jakby takie, no wiecie, test wierności wobec lidera, to trochę dziwnie. I tutaj dla jasności, bo są osoby, które uważają, że bagno jest bagnem i naprawdę trzeba je osuszyć i wiecie, i wtedy no, przychodzi Donald Trump i on to musi zrobić, no bo na tym to polega i pewnie one się cieszą. Z kolei osoby, które nie uważają, że tam faktycznie jest takie bagno, bagno, to jednak wiecie, może nie są przekonane. No i pośrodku stoimy my. To jest ciekawa perspektywa, bo jednocześnie my się absolutnie zgadzamy, <laughs> że Waszyngton jest strasznym miejscem, nie? Tak jakby amerykańska polityka to jest potworny syf i nawet możemy użyć tej nomenklatury, potworne bagno. I czy nie ma tam korupcji? No jakby oczywiście, że jest, tylko jest legalne, nazywa się lobbying, ale jest, to absolutnie się z tym w ogóle nie kłócimy. Tylko też mamy pytanie, czy Donald Trump, miliarder, który no z lobbingu też niejednokrotnie w życiu korzystał, w drugą stronę, no i który jednak robił bardzo konkretne rzeczy za swojej prezydentury, nawet jest osobą, która to bagno oczyści, bo mamy pewne wątpliwości, czy to on jest tym wybrańcem, który ma to zrobić i czy na pewno osiągnie swoje cele i sprawi, że Waszyngton będzie idealnie spokojnym i idealnie szczerym i uczciwym miejscem, w którym będzie się działo tylko dobrze dla Ameryki. Bo wiecie, my rozumiemy, że Trump nie ma zaufania do nikogo, no nie dziwimy się, szczególnie jeśli jego byli <laughs> pracownicy na niego donieśli, że ma dokumenty. I rozumiemy, że chce zmieniać ten gabinet, ale no to tak wiecie, to takie zakusy trochę brzydkie, nie? Takie lekko autokratyczne tu się wskradają. Więc podsumowując to wszystko, z jednej strony mamy Trumpa, który robi to, co robi Trump od zawsze i dzięki temu zdobywa sobie głosy ludzi, którzy chcą tego słuchać, cała reszta jest przerażona. No i teraz właśnie FBI próbuje coś z tym zrobić i wiecie, no wchodzi mu do tego domu, co jest faktycznie bezprecedensowe. Z drugiej strony mamy demokratów i my, szczerze powiedziawszy, trochę nie wierzymy, że to absolutnie nie ma żadnego związku z niczym i demokraci o niczym nie wiedzieli. Tak szczerze trochę w to nie wierzymy, aczkolwiek to już może być lekko teoria spiskowa w naszych głowach, więc też jakby nie każemy się tym sugerować. Ale gdzieś tam po prostu jakoś tak, no jakoś tam to nie leży. Ale nawet jeśli, no to w sumie chyba trochę słusznie, bo Trump no robił rzeczy, na które mamy dowody, no w sensie tak miał te pudła tam u siebie. I tutaj zanim ktoś wyskoczy nam z tekstami, że o dobrze, a Hillary Clinton e-maile, a syn Bidena i laptop, to jest nic, czemu tam FBI nie reagowało. Jesteśmy w waszej stronie, tam też powinno reagować. Jesteśmy za tym, żeby reagowało za każdym razem FBI. I ogólnie jak mówimy o światowej polityce, to żeby służby, które są od tego, to reagowały zawsze, kiedy politycy łamią prawo. Naprawdę jesteśmy za tym. No ale nic wam nie poradzimy, że akurat teraz łapią Trumpa. No w sensie, no to niech łapią. To jakby dobrze, to jest kolejny polityk, którego należałoby złapać. Jakby czy Clinton jest takim politykiem, w sumie nie wiemy, ale jeśli tak, no to bierzcie ją, bierzcie ją. Więc jakby, wiecie, no radykalne centrum, powiedzmy, w tej sytuacji. Byśmy wszystkich zamykali w więzieniu. I tym pozytywnym akcentem przejdziemy do tego, że dajcie nam lajka, dajcie nam suba. Państwo pod naszymi rządami będzie na pewno cudowne. Wbijajcie naszego Instagrama, tam są newsiki. Oczywiście dziękujemy serdecznie naszym patronom. Was nie wrzucimy do więzienia, więc jakby ktoś chciał, to PATRONITE też możecie zajrzeć jakby w naszym pięknym państwie. Może lepiej być naszym patronem, kto wie. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy, a my staramy się starać dla was. Cześć!